O, dobra. Siemano widzowie, yy, no dzisiaj jakby druga, yy, no jakby druga yy, część tej całej podróby. I pa jak pamiętacie, w ostatnim odcinku, czyli dokładnie wczoraj, no zdobyłem tego, jak widzicie, Titanica Kata i tutaj kilka tych e, rzeczy. A pamiętacie, że też kupiłem no trochę tych jajek. No trochę ich jest, więc dzisiaj się no zajmiemy właśnie otwieraniem. A tak swoją drogą to go chyba właśnie... Poczekajcie, co on tam trafia? Huge'a czy Titanica? Chyba Huge'a. No tak. O, akurat ma tego rzadszego. Dobra. To co? Zaczynamy od tych y, jajek z fajnym Titanikiem, na którym da się latać. Ja bym go bardzo chciał. Znaczy wiem, że to jest podróba. W ogóle w oryginale... O, coś jest? Nie. Czekajcie, czy naprawdę na samym początku nic... Dobra, jest coś! Na sam start coś e, jest. Więc mamy... O, dobra, mamy Huge'a i... I już myślałem. Przez chwilę myślałem, że będzie jednak tak, taki Titanic. Ale dobra, mamy tego rzadszego Huge'a. Więc zaczynamy. No takie dobrze. Chociaż zużyłem już na to e, dwadzieścia cztery jajka. Więc kolejne takie dwadzieścia. Tu nic. Tu nic. I czy tutaj coś będzie? Tak, dwa są! Co jest? Dobra, jeden to Huge, drugi Titanic. Nie, chyba równo. Chociaż? Tak, i jeszcze te same Huge, no nie wiem. No nie, no ale... Jakby były te dwa rzeczy, to się ucieszę, albo chociaż Golden. Znaczy gold, Golden Huge'a żadnego nie mam. I ten tutaj, tak gdzie ma teraz kursor, to nie jest Golden, tylko po prostu tak wygląda. Dobra, coś, nic? Nic, no nie, no dobra. Tak nie może być. W sumie już taki dobry początek, bo trzy huge. Ale już mi się jajka y, kończą. Dobra, i jest coś. I Rainbow Exclusive. To dobrze. No i może jeszcze taki... Taj... Nie. Ma... Eee, no nie, już myślałem. Przecież to tak... O, jeszcze kolejny huge. Ale to tak obiecująco rosło. Ja myślałem przez chwilę, że to już Titanic jest. Kolejne osiem. No i tutaj takie trzy możemy jeszcze sobie otworzyć. Coś z tego wyleci? No nie. A z tego? No nie.
No dobra, no tutaj niestety... No to niestety to jedno jajko, z którego Titanic to niestety tam nie wyleci, prawda? No nie wyleci nam. No nie. A szkoda, bo tego Titanica fajnie by było mieć, bo on yy, nie jak w tej podróbie, ale w oryginale to on umie latać. Dobra. Ale tutaj się może uda na Titanic Banana, bo tutaj jest troszkę większa szansa, nie dość, że na Huge'a, to jeszcze na to. I czemu te jajka są jakby takie trochę spłaszczone i czemu one tak dziwnie lecą? O, już Rainbow Exclusive. Dobra, coś trochę to dziwne jest, jak to się tutaj otwiera, ale dobra. Um, nie. Nie, no. Nie jest naprawdę, tylko jakiś Exclusive Rainbow Dragon i tyle. Dobra, zaraz się bawię. Dobra, to tak nie może być. O. Jest coś, jest coś. Dobra, proszę, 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 Titanic. Titanic jakby wyleciał, to by było fajnie. No, to nie będzie. Titanic. Hmm. Znowu miałem takie, hmm, może Titanic jednak będzie, ale jednak nie. Nawet bardzo chciałbym tego właśnie, e, jak tam, Hippo Melona? Jakoś tak. No, nie, proszę. No nie, no nie. Serio, nawet huge. No tak nie może być. Bo już ma w ogóle tego Titanic Balloon Monkey. Też, też, dobra. W tej podróbie muszę zdobyć jak najwięcej Titaników. Ta, zaczynając z jednym. Jest coś. Proszę, żeby to był drugi Titanic. No nie. Hej, ale trochę bym się teraz tak jakby wkurzył, że jak powiedziałem, że nie, że nie będzie jednak Titanica, że byłem pewien, że nie będzie, to by tak nagle wyje- wyleciał. To jest trochę wkurzy. Prze- Przepraszam za Szymona. Szymon. Szymon. To jeszcze nie dzisiaj. Przepraszam za niego, ale po prostu no... Wie, że w, następ- w innym odcinku będzie się odzywał. Dzisiaj miał szansę, ale jej nie wykorzystał, no i to nagle coś takiego wylatuje. Nie wiem, nie wiem czego na, na następnym odcinku podejść. Następny, nie napiszcie, w jakiej grze chciałbyście, żeby on się pojawił. A jak nie chcecie, żeby się nie pojawił, a jak nie chcecie, żeby się w ogóle nie pojawił, to nic nie piszcie.
Mm. No, nie no. Żart. No ja chcę mieć dzisiaj jednego Titanica chociaż. Dobra, wiecie co? A może bym poszedł, nie wiem, do jakiejś innej strefy może? No nic. To jest żart. Prawie nic. Tu nic. No i tu też pewnie nic. Nie no, to ten książ mi nie chce wylecieć. Co jest? A, mu zaraz Titanic wy... Patrzcie. No mu właśnie Titanic leci. No jeszcze dwa... Nie no, może nie Titanic, ale dwa hipomelony. No a mi nawet jeden nie może, wy- nie chce wylecieć. A szansa tu też jest całkiem spora. Na, na jednego huge'a. Proszę. Jest coś. Dobra. W końcu. Ale szkoda, że nie Titanic. Jeszcze tak. Nie. Naprawdę. Co? Nie gadaj, że te huge pety poprawili ich. Nie, nie, bo on ma tego innego. Dobra. Wiem dalej. Już teraz sobie i tak huge jajko zrobimy. No Titanic mi raczej nie wyleci. Nie no, ale chciałabym, żeby nawet Titanic mi nie może dzisiaj wylecieć. Eee, to Szymon, nie dzisiaj. Ech. Dobra. Może, może, no nie. Chociaż może jakiś Rainbow to jest? Dobra, ale czy, tylko czy on był jakiś rzadkim ekskluzywem, czy... O, nowe jajko tak w ogóle tutaj, do, do, nowe jajka, bez... A, to jest ten... Yy, poczekajcie, yy, jaka była szansa na tego? Yy, na tego ekskluzywa? Aha, dobra, to jest pięć. No najgorszy nie jest. No i najlepszy. Ty, shiny nawet nie wiem kiedy zdobyłem. No to jest chyba jakiś żart, no naprawdę. Przepraszam. Matko, no. Ja chcę sobie nagrać odcinek, a oni mi kurde wszyscy tutaj przeszkadzają, no. Ej. Nie, że Szymon jeszcze się w ogóle mnie nie słucha, to jeszcze ty tam.
Jak nie ma miejsca w ekwip... Czy nie mam miejsca? Za dużo huge petów niby? No, o co chodzi? A, nie mam wystarczająco miejsca. To poczekajcie, yy, teraz ja tak szybko sobie tu na dół pójdę. Aha. Ale sobie pokasuję. Dobra, usuń, tak, chcę usunąć, tak, chcę usunąć. No i teraz sobie właśnie huge jajko właśnie teraz zrobimy. Dobra, już. Co? Nie masz wystarczy... Jeszcze punktów? Co? O co chodzi? O co chodzi? Nie mam wystarczająco punktów? No przecież jest wszystko dobrze. Nie wiem, o co w tym chodzi. Tak. Dobra, zrobiło się chyba. Jest. Mm. Ostatnio trafiłem e, no, dwa te, no jedną taką kobrę i dwa te pelikany, czy jakoś tak. I mam nadzieję, że teraz się uda coś lepszego dropnąć. Proszę, proszę, laka, laka, tutaj laka, jak najwięcej laka. No i dobra, jestem ciekaw, jaki świat mi dzisiaj wyleci. Znowu pterodaktyl. I taki zwykły jeszcze. Robię coś głupiego. <laughs> Nie no, gdzie, dosłownie gdzie. Tego sobie. Jestem ciekaw, co tutaj robi. Raz, dwa, trzy, pięć. Aha!
Mm, nie, <laughs> nie chcę tego zrobić. Mm. Zrobię sobie jeszcze jedno takie szybko, na, tak na szybko huge jajko, żeby... No nie wiem, czy coś z tego zrobić, czy po prostu, żeby mieć więcej miejsca na y, kolejne jajka. No przydałoby się jeszcze coś tam pootwierać, no bo jak taki syf dostaję, tak nie może być. Mam je? Mam je. Pyk, pyk. Może tym razem coś lepszego? Proszę. Dobra, jest ko... No, no, no. Taka kobra. Biorę. Mm, No to nie wiem, za bardzo dobry drop. Dobra, ale otwórzmy sobie naj... Chciałem powiedzieć najnowsze jajko. Yy... Dobra. I przy okazji sobie może jeszcze daycare bym odebrał. To znaczy ulepsz, nie wiem, już wszystko. Przy daycare mi właśnie ostatnio nie działa. Nie wiem dlaczego. No, otwieramy. O dobra, takie ładne tęczowe, to na pewno z takich tęczowych fajnie by było wyglądać jakby... O! <laughs> Chciałem powiedzieć, że fajnie by było by zobaczyć, jak taki Titanic leci, czy tam huge i właśnie coś mi leci. Się. Myślałem już tego. Yy, dobra, ale pytanie, czy mam tego rzadszego, czy nie? Nie, niestety nie mam tego rzadszego, na niego jest jeden przecinek dwa procent. O, kolejne... O, o! Do tablicy tu się zrespiło. E, I dobra, no nie no, nic naprawdę, dobra, e, dobra, kolejne jajka otwieram. Może dzisiaj Titan, może kolej, fajnie by było mieć kolejnego Titanica, może się uda. Szymon! Ehm, i, no, mm. Czemu te wszystkie w ogóle te pety mają jakby różne kolory?
Dobra, kolejne. I tu nic, tu nic. To może tu. Dobra, jest coś, jest. Dobra, dobra. Rośnie jak największe, proszę. Titanic, Titanic. No i huge. Dobra, ale co znowu rośnie? No i ten sam huge, no nie wytrzymam. Eee, jest tutaj. Dobra, trzy jajka, no i takie no. Dobra, to jedno takie jeszcze też sobie otwórzmy. Jakby z tego Titanic mi wyleciał, to nie byłbym zły. Aha. No ale przynajmniej chyba ten najrzadszy. Hmm. Dobra, czy... Dobra, trzy... Dobra, jeszcze tych dziesięć sobie, co znaczy dziesięć? sto sobie jeszcze tych jajek kupię i może się yy, uda. I... Oho, dobra, Rainbow mi poleciał. Dobra, czy coś mi rośnie? No nic. Nie, no. Super początek po prostu. Nie wierzę. Dobra, może jak będę na swoim yy, Titanicu, to może się uda. I... Ej, Titanic, gdzie ty? Ech, ja muszę być na tobie, żebym miał laka. No co ty, co ty, Titanic, robisz? No nie uciekaj mi. Ja chcę wejść na ciebie. No. Dobra, yy, żeby, dobra, muszę wejść na niego, żeby był Titanic. Myślałem, że da farta, jednak nie daje. Nie, dobra, chłopcu, daj mi Titanica, gość, proszę. Daj mi Titanica, ja chcę Titanica. Dobra, kolejny. Czekaj, co jest? Jak to Titanic teraz wyskoczył? Niech ten typ daje... Dobra, jestem, mam nadzieję, że ten typ będzie chciał... Tak, może jeszcze Titanica będzie chciał. O, coś mi rośnie. Aha, i co on chce do tego? A co, co? Nie no, znowu ten sam huge. Coś... A, tak za free? Dobra. Za free? Ty, da mi za darmo te ekskluzywy, nie wiem po co.
No dobra, myślę, że takie huge jajko mogę, można sobie zrobić. Da. Dobra, niech Titanic się pojawi. Niech pojawi się Titanic. Niech pojawi się Titanic. Niech Titanic się pojawi. Myślałem, że coś... Jest coś. Czy, rośnie. Nie, jest coś. Myślałem, że nic nie będzie. I ja chyba z tym kończę. Przecież to jest ten rzecz, no ale to nie jest rzecz, no. Ja dzisiaj chciałem Titanica mieć, ja dostaję coś takiego. No, właśnie coś takiego. Eee. Dobra, eee, ile to już trwa? Eee, nie wiem, nie chcę już na to patrzeć. Eee, dobra. Dzięki za oglądanie i widzimy się już w następnym filmie. Na razie.